Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Hej.
Słuchajcie, dzisiaj będziemy próbowali zrobić zegar do warsztatu.
Na podstawie Batmana.
Tak jest, w kształcie loga Batmana. Zapraszamy.
Tu, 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 tu.
Słuchajcie, sporo zmian się dzieje w związku z tym, że mieliśmy dużo więcej wolnego czasu niż normalnie. Przyszedł czas na wielkie porządki, między innymi na porządki w warsztacie, starym, starym warsztacie, który znacie pewnie niektórzy z pierwszych zupełnie odcinków. I w tym warsztacie brakowało mi zegara. Ja tam wchodziłem i wsiąkałem po prostu. Nie ma człowieka. Jest tutaj jakiś stary zegar, który kiedyś zrobiłem tak po prostu. W sensie zrobiłem, no zamontowałem mechanizm i był zegar. Ale on jest za wielki. Więc przypomniał mi się projekt, który kiedyś robiłem dla znajomego. Ten jest bardziej podłużny i myślę, że będzie się nam troszeczkę lepiej sprawdzał. To co? Działamy?
Tak.
Zapraszamy. A, jeszcze jedno, zaraz, zanim zaczniemy. To w ogóle zaczniemy od tego, że to jest płyta winylowa. I ja do tej pory wszystkie płyty winylowe wycinałem po prostu frezem przy użyciu Dremela. Natomiast dzisiaj spróbujemy to zrobić na pilarce Motosaw. Zobaczymy, czy nam ta płyta nie będzie pękać. Na szczęście tutaj gdzieś w zapasie jeszcze powinny być dwie, więc jeśli się nie uda, to wrócimy do starej metody. A tymczasem zaczynamy.
No to co? Bat Power.
Batman. Co? Ja nie.
<laughs> Nie.
Nie.
Kilka słów w ogóle, dlaczego tak, a nie inaczej. To był produkt testowy, już abstrahując od tego, że w międzyczasie zepsułem oczywiście wkładkę od zegara, więc musiałem już ją wybić na siłę młotkiem, żeby był tak zwany święty spokój. Słuchajcie, czy da się pracować na winylu pilarką taką typu właśnie Motosaw? Da się jak najbardziej, natomiast wymaga to niestety mega cierpliwości.
Jak mogliście zobaczyć na zbliżeniach, większość przejazdów musiałem robić na dwa razy, bo materiał się po prostu rozgrzewa i się klei. On się nie tnie, on się topi. Trzeba robić po kawałku i po kawałku odrywać. Przez to topienie i poprawianie w kółko, no to ten Batman tak wygląda trochę ułomnie.
<laughs>
Jedno skrzydełko ma bardziej zaokrąglone, drugie skrzydełko ma mniej zaokrąglone. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
Serio? Tak, tutaj jest w ogóle jakiś taki...
Znaczy generalnie z daleka tego nie widać.
<laughs>
Poza tym przy odłamywaniu tych kawałków, które były, odłamał mi się też tutaj ten czubek i musiałem to poprawić.
Musisz naprawić
Tak, od tego znaczka. Natomiast słuchajcie co, no powiesimy go w warsztacie jako taką...
projekt.
Tak, jako taki projekt nie do końca udany. Co mogę wam powiedzieć, jak, dlaczego i po co w ogóle, jeśli chodzi o pracę z winylem. Nie specjalnie na tego typu pilarkach fajnie jest to robić. <clears throat> Ja do tej pory robiłem to w ten sposób, że wycinałem sobie szablon, odrysowywałem srebrnym mazakiem. Można takie kupić, więc spoko sprawa, bo na czarnym materiale fajnie się tym znaczy. Dremel, frez i wycinałem po prostu krawędź, to się wszystko topiło, tam się zwijały takie włoski, ale ładnie, elegancko można było dużą powierzchnię odciąć, a później tylko przejechać papierem ściernym i było ok. Natomiast jeśli chodzi o winyl i jeśli chodzi o wycinanie czegokolwiek na pilarkach właśnie typu wyrzynarka włosowa, no to nie bardzo. Myślę, że kolejne próby z winylem, nie wiem czy będą. Niespecjalnie zostałem zachęcony tymi doświadczeniami, które żeśmy dzisiaj tutaj nabyli.
No.
Bo było słabo, nie oszukujmy się. Słabo się z tym pracuje, strasznie się to lepi. W ogóle trzeba dziesiątki razy powtarzać, przez co jakby żadne z cięć nie jest równomierne. Nie ma tak, że jest jedna strona zbliżona z drugą. No co, no my założymy wkładkę. Ja wam w tym momencie wrzucę zdjęcie, zobaczycie jak to wyszło. Mniej więcej. Nawet nie staraliśmy się jakoś bardzo obrabiać tych krawędzi. Jeśli chodzi o winyl i o pilarkę włosową, raczej nie. Myślę, że kolejne próby, które podejmiemy, jeśli chodzi o robienie jakichkolwiek zegarów tego typu, to dopiero w momencie, w którym albo pojawi się u nas laser jakiś większy, albo po prostu w momencie, w którym skończymy frezareczkę CNC.
Bo tak nie ma to jakiegoś większego sensu. No i co? No i chyba tyle, nie?
No.
Laura dzisiaj była moim operatorem, była moim towarzyszem. Było mi bardzo miło, że mogliśmy coś razem zrobić. Kolejny projekt jeszcze poniedziałkowy projekt jeszcze będzie projektem takim w miarę szybkim. Nie, żeby nie zaabsorbować nam bardzo dużo tutaj czasu na warsztacie, dlatego że musimy sobie przygotować materiał na kolejny, dużo większy projekt, nad którym już będziemy pracować razem i to będziecie mogli gdzieś tam w najbliższym czasie zobaczyć. Jak się już pośmiejecie z mojego ułomnego Batmana, to oczywiście dajcie znać, że generalnie tak i że no człowiek nie boi się przyznać do popełnionych błędów, więc nie wiem, czy podejmę jeszcze jakieś próby.
<laughs> Jest ułomny. <laughs>
Będziemy jeszcze próbować cokolwiek rzeźbić? Chyba nie, strasznie ciężki materiał.
Nie, bo to strasznie, jeśli chodzi o winyl, to strasznie pękało. W sensie, może nie to, że pękało, ale przy tym jednym, tutaj przy tym, nie wiem jak to się nazywa, ale mniejsza z tym, przy tym może być, <laughs> strzeliło i właśnie zobaczyłam już po wycięciu, że jest taka po prostu prosta linia.
To przy wyrostku od skrzydła. Próbowaliśmy to jakoś naprawić. No co, no wielkich projektów z tego nie będzie, a płyt winylowych leży jeszcze cała sterta, więc spróbujemy wykombinować z nich coś innego. A tymczasem oczywiście pozdrawiamy Was serdecznie. Zapraszamy standardowo na Facebooka, Instagrama i Twittera. Na wszystkie nasze live'y i vlogi, na live'y, które są co niedzielę o 20, na vlogi, które zawsze wpadały z partyzantem w środku tygodnia, ale z powodu koronawirusa ostatnio ich nie ma. Może w najbliższym czasie wrócimy jakoś do tej idei troszeczkę. No i co jeszcze? I oczywiście pozdrawiam Was serdecznie, życzymy zdrowia i widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Bat Power.
<laughs> Ułomny Batman.
No trochę taki ułomny, no.
No.
Życie. Kik.